Już oficjalnie powitajmy współautorów dzisiejszego widowiska sportowego. Jedenastkę gości, Chojniczankę Chojnice w zielono-białych kostiumach oraz nasz Znicz Pruszków w żółto-czerwonych kostiumach. Powitajmy sędziów Wojciecha Ktonia, sędziego głównego Krystiana Muchę, Michała Gogolewskiego, sędziów, asystentów. I w tym momencie Wojciech Ktoń rozpoczął pierwszą gwizdkiem po meczu pomiędzy naszym Zniczem a Chojniczanką Chojnice. Sędziom tradycyjnie życzę jak najmniej pracy zawodnikom fair prowadzonej sportowej rywalizacji Państwu. Oczywiście niezapomnianych wrażeń sportowych. I w tym momencie sędzia Wojciech